Czy kiedykolwiek wszedłeś do pomieszczenia i, nie mówiąc ani słowa, poczułeś, że wszystkie spojrzenia skierowane są na ciebie? Jakby z jakiegoś niewidzialnego powodu twoja obecność zmieniła atmosferę miejsca? Jeśli to ci się przydarzyło, weź głęboki oddech i wiedz, to nie jest przypadek. Dziś porozmawiamy o czymś, co wykracza poza zachowanie, wygląd lub mowę. Porozmawiamy o cichej sile silnej aury. Nie jako luźne, ezoteryczne pojęcie, ale jako realną manifestację psychiczną, którą Carl Jung pomaga nam zrozumieć głęboko. Być może nie zawsze postrzegałeś to jako moc. Czasami wydaje się to bardziej ciężarem. Ludzie przychodzą do ciebie, aby się wygadać, opowiadają ci sekrety, których nawet nie wiedzieli, że chcą ujawnić. Innym razem jest odwrotnie. Czujesz, że przeszkadzasz, że twoja obecność rozbraja lub nawet wywołuje odrzucenie w niektórych środowiskach. Ale co kryje się za tym wszystkim? Jung mówił, że nasza psychika ma własne pole magnetyczne. A kiedy to pole jest zintegrowane, kiedy twój umysł, ciało i duch idą razem, emanujesz czymś, co wpływa na świat, nawet nie chcąc. To nie jest o tym, aby czuć się specjalnym. W rzeczywistości osoby posiadające tę energię są zazwyczaj niezwykle wrażliwe. Dostrzegasz to, czego inni nie mówią. Wyłapujesz napięcia w powietrzu, niewygodne milczenia, spojrzenia, które ukrywają prawdy. Jednocześnie czujesz ogromną potrzebę ochrony swojego spokoju, ponieważ jest on owocem ciężkiej pracy wewnętrznej. W tym momencie chcę cię zaprosić do refleksji ze mną. Czy ten wpływ, jaki wywierasz, jest wezwaniem do czegoś większego? Czy ta intensywność, która w tobie żyje, jest częścią głębszej misji? Bądźmy szczerzy, noszenie silnej aury może czasami wydawać się samotne. Ludzie cię podziwiają, ale niewielu naprawdę cię zna. Czerpią z ciebie inspirację, ale nie zawsze potrafią poradzić sobie z twoją głębią. Czujesz, że nie pasujesz do powierzchowności, że nie potrafisz udawać, że nie wiesz, jak się uśmiechać, gdy coś jest nie tak. I wiesz dlaczego? Ponieważ twoje pole energetyczne nie pozwala już na te społeczne kłamstwa. Jung nazwałby to zintegrowaną autentycznością, kiedy przestajesz grać i zaczynasz wreszcie być sobą. Ale ta autentyczność ma swoją cenę. Przyciąga tych, którzy chcą rosnąć i tych, którzy chcą konsumować. Ludzi, którzy inspirują się i leczą w twojej obecności, ale także tych, którzy żywią się twoim światłem, ponieważ nie potrafią znaleźć własnego. Czy już tego doświadczyłeś? Czy kiedykolwiek czułeś się wyczerpany po rozmowie, która wydawała się normalna?
Czy zauważyłeś, że z niektórymi ludźmi wychodzisz lżejszy, a z innymi wydaje się, że straciłeś kawałek siebie? To nie jest dramat. To energia w ruchu. To dowód, że twoje pole jest aktywne i musi być pielęgnowane z odpowiedzialnością. I tutaj pojawia się istotne rozróżnienie. Połączenie czy konsumpcja? To pytanie musi żyć w tobie jak mantra, ponieważ silna aura bez jasnych granic staje się celem, ale silna aura z jasnością i ochroną staje się nie do ruszenia. Musisz obserwować. Ludzie zbliżają się do ciebie, ponieważ chcą rosnąć z tobą, czy ponieważ chcą wyssać to, co reprezentujesz. Zintegrowana energia nie jest pokazem dla publiczności. To obecność, która ujawnia prawdy, która oświeca, ale także konfrontuje. I nie wszyscy są na to gotowi. Dzieci i zwierzęta wiedzą. Nie mają społecznych masek, nie udają empatii, nie dostosowują się dla wygody. Czują wibracje. I jeśli już zauważyłeś, że pies się uspokaja w twojej obecności, że niemowlę patrzy na ciebie i uśmiecha się bez powodu, że dziecko chce z tobą rozmawiać, jakby cię już znało, to jest znak. Nie charyzmy, ale integracji duchowej. Carl Jung nazywał to rezonansem z archetypem boskiego dziecka. Tą czystą, nieskalaną częścią, którą wszyscy niesiemy, ale niewielu utrzymuje przy życiu. Nie musisz nic mówić, aby przekazać tę wibrację. I często, kiedy mówisz, wpływ jest jeszcze większy. Nie przez głośność, ale przez prawdę. Mówisz niewiele, ale mówisz z obecnością. A dla tych, którzy są uwięzieni w wewnętrznych hałasach, twój spokój jest prawie nie do zniesienia. Już to zauważyłeś? Kiedy zachowujesz spokój w środku chaosu, przeszkadzasz, ponieważ twój spokój ujawnia wojnę, którą inni toczą w środku. Twoja niereaktywność staje się lustrem. I nie każdemu podoba się to, co widzi odbite. Ta cicha siła, ta aura, która emanuje czymś, czego słowa nie wyjaśniają, jest wynikiem ciężkiej pracy wewnętrznej. To nie jest dar, to budowa. To owoc trudnych nocy, samotnych decyzji i głębokiego procesu samopoznania. Musiałeś stawić czoła swoim traumom, swoim wzorcom, swojej własnej ciemności. Musiałeś złamać maski, zakwestionować tożsamości, spojrzeć w oczy bólu i nie uciekać. I to przekształciło twoją energię. Dziś nie musisz niczego udowadniać. Twoja obecność jest twoim dowodem. Ale bądźmy szczerzy, To również oddaliło cię od wielu ludzi, ponieważ kiedy przestajesz szukać aprobaty, zaczynasz przeszkadzać tym, którzy żyją, aby być zaakceptowani. I tutaj pojawia się jedna z najtrudniejszych i najbardziej wyzwalających prawd, jakie pozostawił nam Jung. Przywilejem życia jest stać się tym, kim naprawdę jesteś. Ale ten przywilej ma swoją cenę – alienację grupy. Kiedy przestajesz edytować swoje opinie, aby pasować do grupy, uśmiechać się tylko po to, aby zadowolić, zmniejszać swoje światło, aby nie przyćmić, stajesz się wolny i także niezrozumiany. I to niezrozumienie może boleć, szczególnie jeśli masz współczujące serce. Ponieważ prawda jest taka, ludzie o silnej aurze zazwyczaj noszą również wielką empatię. I tutaj rodzi się dylemat. Jak chronić moją energię, nie wydając się zimnym? Jak stawiać granice bez poczucia winy? To jest punkt zwrotny. Musisz zrozumieć, że dojrzała duchowość obejmuje umiejętność mówienia nie. Nawet dla tych, których kochasz. Nawet gdy nie ma konfliktu. Ciche, szanujące i stanowcze nie może być największym wyrazem miłości własnej, jaką kiedykolwiek dałeś sobie. To jedna z największych lekcji samowalidacji. Twoja energia nie jest na sprzedaż. Nie musisz uzasadniać swojego milczenia, swojej nieobecności, swojej zmiany kierunku. Kiedy twoja obecność leczy, pociesza lub inspiruje, ludzie będą chcieli mieć do tego stałego dostępu. Ale jeśli pozwolisz na ten dostęp bez kryteriów, twoja aura zacznie się zanieczyszczać. Czujesz to w ciele. Zmęczenie bez powodu, zamieszany umysł, splątane emocje. Czasami to nie jest twoje. To energia, którą zaabsorbowałeś od innych. I tutaj pojawia się znaczenie granic energetycznych. Jung mówił o potrzebie granic psychicznych. Oznacza to wiedzieć, gdzie ty się kończysz, a inni zaczynają. To nie jest egoizm, to rozeznanie. Ponieważ jeśli otworzysz się na wszystko, zaczynasz nosić to, co nie jest twoje. Dlatego przed wejściem w nową przestrzeń, czy to fizyczną, emocjonalną, czy cyfrową, zakotwicz swoją energię. Weź głęboki oddech. Wyobraź sobie światło, które cię otacza. Zdefiniuj w sobie, co jest moje, a co nie. Co jestem gotów zaoferować, a czego jestem świadomy odmówić. Nie jesteś tu po to, aby absorbować świat. Jesteś tu po to, aby przekształcać przez obecność, a nie przez wyczerpanie.
I do tego musisz zaakceptować prawdę. Nie jesteś zbawcą nikogo. Tak, twoja energia dotyka, twoje słowo leczy, twoje słuchanie przyjmuje, ale nikt nie może przejść przez własne piekło za inną osobę. Jesteś lustrem, katalizatorem, przypomnieniem, nie guru, nie terapeutą na zawołanie. Każda istota ludzka niesie swoją własną podróż i choćbyś bardzo chciał pomóc, musisz pozwolić, aby inni szli swoją drogą. Jung mówił, że proces indywidualizacji, prawdziwe spotkanie z samym sobą, jest samotną drogą. Możesz być obok, ale nigdy na miejscu. To tutaj stajesz się naprawdę potężny, kiedy rozumiesz, że twoja rola nie polega na ratowaniu, ale na utrzymywaniu obecności, oferowaniu jasności bez narzucania, kochaniu bez więzienia, odbijaniu bez kontroli. To jest dojrzałość duchowa. I to jest również ulga, ponieważ kiedy akceptujesz, że nie musisz rozwiązywać wszystkiego, twoja energia uwalnia się na to, co naprawdę się liczy, twoje własne wyrównanie. Od tego momentu stajesz się polem wibracyjnym, które inspiruje, budzi, przekształca, ale bez poświęcania się w tym procesie. I to jest rewolucyjne. Utrzymywanie potężnej aury nie oznacza życia w izolacji lub dystansie. To nie jest o oddalaniu się od świata, ale o wiedzy, jak z nim interagować, nie tracąc istoty. Kluczem jest zakotwiczenie w swojej prawdzie. Jak podkreślał Jung, energia osoby jest silniejsza, gdy jest w pełnym wyrównaniu z jej najgłębszym ja. Kiedy przyjmujesz swoją własną podróż, akceptujesz swoje światło i cień i jesteś w pokoju z tym, kim jesteś, zaczynasz emitować niepowtarzalną energię. Pole siły, które jednocześnie przyciąga, ale także ustala granice. I to właśnie to pole, gdy jest zachowane, pozwala ci połączyć się z innymi w autentyczny sposób. Nie chodzi o zadowalanie, ale o bycie prawdziwym. To jest głęboko leczące, ale nie oznacza bycia dostępnym przez cały czas. Możesz się ofiarować, ale musisz wiedzieć, kiedy jest czas na krok w tył. Nie ma wstydu w oddaleniu się, aby zachować własny spokój. I kiedy się wycofujesz, nie jest to oznaka słabości, ale mądrości. Rozumiesz, że jakość twojej energii jest ważniejsza niż ilość interakcji. Pytam cię, ile razy czułeś się winny, nie spełniając czyichś oczekiwań? To jest powszechne. I to poczucie winy rodzi się z naszej tendencji do szukania aprobaty lub zadowalania. Ale prawda jest taka, że prawdziwe połączenie z innymi może nastąpić tylko wtedy, gdy jesteśmy w porządku sami ze sobą.
Kiedy nasza aura jest czysta i zrównoważona, świeci, rozszerza się, ale nie rozprasza. Jest jak płomień, który ogrzewa, ale nie pali. Nie jesteś tu po to, aby być pojemnikiem na cudze emocje. Twoja energia powinna być traktowana z szacunkiem, z rozeznaniem. Więc jak możesz chronić swoją aurę, nie zamykając swojego serca? Odpowiedź leży w rozeznaniu, gdzie wydajesz swoją energię. Nie chodzi o izolowanie się lub ukrywanie, ale o wiedzę, gdzie i z kim się łączysz. Ważne jest, aby tworzyć codzienne praktyki, które pomogą ci utrzymać twoją siłę energetyczną nienaruszoną. Medytacja, chwile ciszy, spacery w naturze są to chwile połączenia z samym sobą, które przywracają i ładowają twoją energię. Potrzebujesz tych chwil, aby wrócić do centrum, aby przypomnieć sobie, kim jesteś, aby ponownie wyrównać się z tym, co naprawdę się liczy. I z tym wchodzi koncepcja aktywnej obecności. Nie jesteś tu po to, aby być obserwatorem życia. Jesteś uczestnikiem i uczestnicząc zostawiasz ślad. Twoja energia, gdy jest wyrównana z twoim celem, staje się siłą magnetyczną. I to prowadzi do następnej części tego, jak kultywować i chronić swoją aurę. Pozostawanie połączonym z twoim większym celem. Jung mówił o znaczeniu znalezienia swojego osobistego mitu, historii twojej duszy. Jaki jest twój cel? Czego szukasz na głębszym poziomie? Kiedy się z tym wyrównujesz, twoja energia wzmacnia się w sposób, którego nie można zignorować. Łatwo jest stracić skupienie w tak chaotycznym świecie, pełnym rozproszeń i zewnętrznych hałasów. Dlatego powrót do twojego celu, do twojego centrum jest codzienną praktyką. Jeśli czujesz, że twoja energia jest drenowana, czas zadać pytanie, czy żyję zgodnie z moją prawdą? Uczucie zagubienia lub rozłączenia często wynika z tego, że jesteśmy nie w zgodzie z tym, co naprawdę się liczy. I to nie oznacza, że musisz zmienić swoje życie z dnia na dzień, ale zacząć od małych kroków. Możesz zacząć od prostych wyborów. Priorytetowo traktować to, co przynosi ci spokój, oddalać się od sytuacji lub osób, które drenują twoją energię bez celu. Utrzymywanie potężnej aury obejmuje również zrozumienie, że nie jesteśmy tu po to, aby nikogo ratować. To może być trudne, szczególnie dla kogoś, kto ma tak przyjmującą energię. Często inni rzucają na nas swoje bóle, oczekując, że będziemy rozwiązaniem. Ale pamiętaj, nie jesteś guru nikogo. Możesz być inspiracją, obecnością leczącą, ale każda osoba ma swoją własną drogę uzdrowienia.
Jung przypomniał nam o znaczeniu podążania naszej wewnętrznej podróży. Nie możemy wykonać wewnętrznej pracy innych, a kiedy próbujemy, ryzykujemy zgubieniem się w tym procesie. Możesz być światłem dla innych, ale to nie oznacza, że musisz dźwigać ciężar cudzych cieni. Nie musisz nosić brzemienia bólu innych, jakby był twój. Zamiast tego możesz być katalizatorem transformacji, kimś, kto pozwala innym znaleźć siłę w sobie. Za każdym razem, gdy pozwalasz sobie nie absorbować bólu innych, ale zamiast tego oferujesz możliwość refleksji i wzrostu, wzmacniasz swoją własną energię. Uzdrowienie, którego inni szukają, musi przyjść z wnętrza nich, nie od ciebie. I tutaj samopoznanie staje się kluczowym punktem. Bez głębokiego zrozumienia, kim jesteśmy, łatwo jest być manipulowanym przez energię innych. To wymaga praktyki, cierpliwości i często konfrontacji z naszymi własnymi cieniami. Cień, jak wyjaśnił Jung, to części nas samych, których nie chcemy widzieć, aspekty naszego jestestwa, które próbujemy ukryć lub zaprzeczyć. W miarę jak stawiasz czoła własnemu cieniowi i zaczynasz go integrować, stajesz się bardziej całościowy, silniejszy i bardziej odporny na pokusy absorbowania cieni innych. Więc jak zacząć utrzymywać swoją aurę czystą i silną? Kluczowym krokiem jest inwestowanie w ciągłą samoświadomość. Obejmuje to codzienną praktykę refleksji i samopielęgnacji. Nie tylko jak się czujesz, ale jak reagujesz. Jak radzisz sobie ze stresem, z trudnościami. Stając się świadomym swoich wzorców emocjonalnych, możesz bardziej intencjonalnie wybierać, gdzie wydawać swoją energię i jak reagować na to, co jest poza twoją kontrolą. Ponadto, utrzymując skupienie na swoim celu, zapewniasz, że twoja energia nie jest marnowana na rozproszenia lub na ludzi, którzy nie są zgodni z twoją prawdziwą ścieżką. Innym kluczowym punktem dla utrzymania zrównoważonej i potężnej aury jest dbanie o wpływy zewnętrzne. Niemożliwe jest całkowite unikanie energii świata wokół nas, ale możemy być selektywni co do tego, co pozwalamy wejść w nasze pole energetyczne. Można to zrobić, ustalając jasne granice, wybierając, z kim spędzasz czas i chroniąc się przed informacjami i bodźcami, które cię destabilizują. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, jak pewne środowiska lub osoby wpływają na twoją energię?
Rozpoznanie tego jest pierwszym krokiem do podejmowania bardziej świadomych decyzji o tym, gdzie i z kim dzielisz swoją energię. Jung zawsze mówił o sile integracji, procesie akceptowania wszystkich części nas samych, w tym części ciemnych. Kluczem do silnego pola energetycznego jest akceptacja i odwaga, aby spojrzeć na te ukryte części i pracować nad nimi. Jeśli ignorujemy lub tłumimy aspekty naszego jestestwa, może to stworzyć wewnętrzne napięcie, które osłabia naszą aurę. Integrując nasze cienie, przekształcamy nasze słabości w siły. Ten proces wymaga odwagi, ponieważ często wiąże się z konfrontacją z lękami i wrażliwościami, które wolelibyśmy zostawić za sobą. W miarę jak podążasz tą podróżą samoodkrycia, zauważysz również moc bycia obecnym w chwili. Autentyczna obecność jest jedną z najpotężniejszych cech, jakie ktoś może rozwijać, ponieważ jest podstawą wszystkich autentycznych działań. Kiedy jesteś naprawdę obecny w każdej sytuacji, przekazujesz energię, która jest głęboka i transformująca. Ale aby być obecnym, musisz najpierw nauczyć się odłączać od zewnętrznych oczekiwań, presji i nieustannego poszukiwania aprobaty. Czego potrzebujesz w tej chwili, to być wiernym swojej istocie. I być może jedną z najpotężniejszych praktyk, jakie możesz kultywować w swoim życiu, jest medytacja lub jakakolwiek inna praktyka, która pomaga ci ponownie połączyć się z sobą. Nie oznacza to, że musisz spędzać godziny na medytacji, ale rezerwować chwilę w ciągu dnia, aby głęboko oddychać, uspokoić umysł i ponownie połączyć się z twoją prawdą. Jak się czujesz, będąc w ciszy ze sobą? Często to w ciszy znajdujemy odpowiedzi, których szukamy. W poszukiwaniu wewnętrznego spokoju mamy szansę wzmocnić nasze połączenie z naszą własną energią. Jednak aspekt, o którym często zapominamy, to to, że praktyki duchowe nie muszą być skomplikowane. Nie potrzebujesz wielkich rytuałów ani wyrafinowanych narzędzi, aby uzyskać dostęp do swojej prawdziwej energii. Najważniejsze jest intencja i konsekwencja. Jak możesz włączyć małe praktyki duchowe do swojego codziennego życia? Czasami prosta chwila wdzięczności lub gest autentycznej dobroci może wystarczyć, aby podnieść twoją wibrację. Nie lekceważ prostoty, ponieważ niesie ona wielką moc. Innym istotnym punktem dla utrzymania potężnej aury jest praktyka samowspółczucia. Często jesteśmy surowsi dla siebie niż dla jakiejkolwiek innej osoby.
Ciągła samokrytyka podkopuje naszą energię i osłabia nasze pole energetyczne. Jung podkreślał, że proces indywidualizacji obejmuje akceptację naszych niedoskonałości i bycie łagodnym dla siebie w trakcie podróży. Czy kiedykolwiek próbowałeś być bardziej współczujący wobec siebie w trudnych chwilach? Kiedy zaczynasz traktować się z większą troską, wpływ tej łagodności odbij się w twojej energii i w sposobie, w jaki inni cię postrzegają. Na głębszym poziomie połączenie z naturą odgrywa również fundamentalną rolę w wzmocnieniu naszej aury. Natura ma unikalną zdolność do przywracania i równoważenia naszej energii. Spędzanie czasu na świeżym powietrzu, oddychanie świeżym powietrzem i obserwowanie naturalnego piękna wokół nas ma moc nas naładować. Łącząc się ponownie z naturalnym światem, wyrównujemy naszą energię z najczystszą i najbardziej wibrującą esencją wszechświata. Jak możesz włączyć więcej czasu w naturze do swojej rutyny? Może codzienny spacer lub prosta chwila obserwacji rośliny może być początkiem. Krucjalne jest zrozumienie, że twoja aura jest odbiciem twojego stanu wewnętrznego. Kiedy jesteś w harmonii ze sobą, twoja energia emanuje ten spokój i stabilność, wpływając na wszystko wokół ciebie. Jednak gdy występują wewnętrzne nierównowagi, czy to w postaci nierozwiązanych emocji, czy negatywnych myśli, twoja aura może stać się matowa, niestabilna i podatna. Nie oznacza to, że musisz być doskonały przez cały czas, ale że ciągła samopielęgnacja jest konieczna do utrzymania równowagi energetycznej. Czy zdajesz sobie sprawę, że twoje stany wewnętrzne odbijają się w twojej energii? Innym ważnym punktem jest praktyka oderwania. W świecie, w którym często uczymy się gromadzić i przywiązywać, oderwanie może wydawać się nieintuicyjne, ale jest niezbędne do zachowania czystości naszej energii. Oderwanie się nie oznacza porzucania wszystkiego, ani życia powierzchownie, ale raczej uwolnienia nadmiernej kontroli nad sytuacjami, ludźmi i wynikami. Tworzy to przestrzeń, aby twoja energia płynęła w sposób bardziej swobodny i autentyczny. Czy jest coś w twoim życiu, od czego możesz zacząć się odłączać, aby uwolnić więcej pozytywnej energii? Wreszcie, pamiętaj zawsze, że twoja aura jest rozszerzeniem twojej intencji. Sposób, w jaki wybierasz się prezentować światu, słowa, które mówisz i działania, które podejmujesz, są projekcją twojego pola energetycznego.
Kiedy twoje intencje są zgodne z twoimi wartościami i celem, twoja energia staje się niezmiernie potężna. Ale gdy działasz w sposób nieuczciwy lub w konflikcie z prawdziwym sobą, twoja aura traci siłę. Czy żyjesz zgodnie ze swoimi prawdziwymi intencjami, czy tylko reagujesz na to, czego świat od ciebie wymaga? Prawdziwa siła pochodzi z wnętrza, ze świadomego wyboru bycia wiernym sobie.